Siema.
Elo.
Sobie mamy gościa.
Dobry wieczór.
Cześć.
Mega zadowolony jestem. Elo widzowie.
Będzie.
Tam się, jaram się.
Ach. I w Toruniu w ogóle teraz są na tej debacie.
Aha. Tak? U Denisa? Dostali zgodę, myślisz?
Tam w ogóle nie idę głosować.
W ogóle nie idziesz, Kinga.
Powinniśmy wszyscy iść głosować. Lepszy wybór chujowy niż żaden.
Bierzemy mniejsze zło. Ej, Domi, jest sprawa.
No, co chcesz? Coś do jedzenia?
Widzisz, co to tam leży?
No.
Bułka paryska.
Co żebym ci kanapkę?
Czy da radę zrobić z niej kanapkę?
Chcesz, żebym ci kanapkę zrobił?
Tak.
Ostatnie 2 lata, jakby ktoś mnie zaczarował. Przejebałem tyle siana, że mnie ciągle boli głowa. Jestem swój chłopak, mogę ciebie zaczarować. Tylko popatrz, napierdalam, jakbym grał na kolach.
Sprawdźmy sobie Instagram Oli. Mam pusty profil.
Jakie dijemy?
Co?
Jeju, jesteś taki hot.
<laughs> Nie czytaj na głos. Ostatnie 2 lata, jakby ktoś mnie zaczarował.
Dubi duba dubi dubi duba.
Czas przegraj się skończycie, dewianty.
No to nie do nas tak, XD. To nie do nas, to nie do nas tak.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
No, dobra, ten... Cześć, dzwonię do brata.
Tym, tym, tyryrym.